Księżyc Biskupie, najłatwiej to by było, gdybyśmy sobie tutaj usiedli i zaczęli narzekać, jakie to mamy podziały w kościele, jak te media się cały czas nas czepiają. Ale chciałabym, żeby to nasze spotkanie było absolutnie w poprzek takim trendom i żebyśmy po prostu dzisiaj pozwolili sobie na taką bezwstydną, bezkarną, absolutną pochwałę kościoła. I zacznijmy od wyznania miłosnego. Za co ksiądz Biskup kocha kościół? <laughs> za to, że jest w nim pan Jezus. No jak, no to, to jest jedyny powód, bo. Ja do końca pewnie nie, nie, nie widzę się w takim dyskursie, który jest ciągłą pochwałą Kościoła, bo to nie jest prawda i Kościół jest też grzeszny i, i myśmy się nie bez powodu wczoraj tu spowiadali na kongresie. Mhm. I, i, I Ważne jest, że Kościół jest dla grzesznego człowieka, za to go też kocham. Jak już mówimy mhm. o tym, kocham go za to, że jest. Że Kościół nie ma problemu jako jedyne społeczeństwo, środowisko w świecie z przyjęciem grzesznika. Kiedy ma problem z przyjęciem grzesznika, to znaczy, że przestaje być jakoś sobie samemu wierny. I, y, Kościół nigdy nie jest bezradny wobec zła. I to nie jest moc, która się bierze z samego Kościoła i z nas samych, bo. Ja mogę mieć osobiście problem w spotkaniu z kimś, nie wiem, kogo po prostu zwyczajnie nie lubię na przykład. Albo rzeczywiście tak wiele nas poróżniło, że ciężko jest się spotkać, ale to nie jest problem, że na przykład ja nie mógł go rozgrzeszyć i albo żebym nie mógł, tak jemu, jak i sobie, głosić Słowa Bożego. To jest bardzo istotne, że. Dlatego jak już mamy mówić te pochwały, to ja bym jednak zaczął od tego, że Kościół wtedy kiedy jest z sobą ma ogromne zrozumienie dla człowieka grzesznego. I żeby było jasne, to nie jest na zasadzie tolerowania zła i, i takiego układu kolesiów i, no i że kumple sobie nie robią nic złego. To nie o to idzie, bo my się uczymy od Chrystusa jakoś tego, że ze złem się nie debatuje w ogóle. Ale to jest, to, Chrystus nigdy nie, nie dyskutował ze Złem, nie dyskutował z Szatanem, natomiast i z grzechem, natomiast z grzesznikiem zawsze. I to jest to jest bardzo ważne. No, ale zaczęłem od tego, że ten ko kocham Kościół przede wszystkim dlatego, że niezależnie od tego, jaki jest w tej swojej ludzkiej em, powierzchni, <grym>, no to przez niego otrzymuję dostęp do Jezusa Chrystusa i do. do... Do osobistego spotkania z nim, to jest niesamowicie ważne. Ja nigdy nie zostanę biskupem. To, to tak, tak to pani, pewnie będzie. ale mi, mi jest pani mi mi traci, Nie mi mi jest mi żałą biskup. Ja właśnie nie mam takich, <tak> jakichś takich pomysłów na moje życie. Natomiast do, do czego zmierzam? Do pytania o to, jaka jest relacja biskupa z kościołem. Czy ona też się zmienia, kiedy w cudzysłowie, zwykły ksiądz staje się biskupem? No, zmienia się, dlatego choćby dlatego, że biskup ma pełnię kapłaństwa i jest w Kościele tym, który sprawuje wszystkie sakramenty, jest tym, który na przykład w Kościele udziela święceń. To są ogromnie ważne rzeczy. A jak one się przekładają na jakieś takie odczuwanie, przeżywanie, myślenie? No, to, to jest dość osobiste pytanie, ale... No, słowem, które, są dwa chyba słowa, które to wspinają. Jedno, jedno to jest jednak to słowo, któreśmy wyszli, czyli miłość, bo em, relacja biskupa do Kościoła to jest relacja oblubieńcza. Tak? Chrystus jest. Dlatego mam pierścień na palcu, bo to jest y, związek małżeński. Jest, dlatego w kościele starożytnym była zasada, że biskup nie zmieniał Kościoła, bo, bo małżeństwo jest nierozerwalne. Była też zasada, że ten biskup musi być przez wszystkich jakoś wybrany i akceptowany, bo do małżeństwa się nikogo nie zmusza. Ta duchowość biskupia, tak powiem, ona jest na nowo odkrywana w Kościele. Zaczynamy Czyli wracać do tego, tak. prawda? Zaczyna się znowu o tym rozmawiać. No, a, a drugie słowo to jest też słowo odpowiedzialność. No, to jest ogromne słowo. Jak, jak pamiętam, jak byłem rektorem seminarium, wydawało mi się, że już bardzo dużo widzę Oczywiście, to jest takie miejsce w kościele, że się dużo widzi. No ale to nie jest to samo, co widzi biskup. Także dlatego, że no musi być jakoś, powinien być i dobrze jak jest. I właściwie w, no, wszędzie tam, gdzie się dzieje ten kościół. No więc ta, ta wiedza jest inna. Ma z biskup jakiś obraz, ikonę tego, Jaki jest Kościół? Coś, co by najbardziej go oddawało. No jednak zawsze myślę najpierw ciało. I też nie... No, znaczy, żeby myśleć do końca, trzeba mówić ciało Chrystusa, bo... Bo nie chodzi o to, że, że, żebyśmy się zatrzymali na takim poziomie y, socjologicznym, tak? bo... bo, bo... Na poziomie socjologicznym, no nie wiem, naród też jest rodzajem ciała, państwo powinno być rodzajem ciała. Natomiast jak mówimy ciało Chrystusa, to jednak mówimy nie tylko o tym, że jesteśmy wspólnotą różnych członków z różnymi funkcjami, darami, cnotami, wadami itd., osobowościami, ale mówimy też o organizmie, którym przepływa życie wjęte od Boga. No to, to, jest, to jest bardzo ważne. Księże biskupie, ksiądz biskup powiedział o czymś. Co dla mnie sama jest bardzo ważne, o takim wewnętrznym krwiobiegu kościoła. Jak ten krwiobieg, to wewnętrzne życie przekazać ludziom, którzy są na obrzeżach kościoła albo w ogóle poza nim. Jak im o tym opowiedzieć? Zawsze na, ostatecznie zawsze idzie o to samo, znaczy idzie o to, żeby człowieka otworzyć na spotkanie osobiste z Chrystusem, bo od tego się wszystko zaczyna. Ten krwiobieg też się od tego zaczyna, bo... Um, Jezus Chrystus tak naprawdę człowieka otwiera na, na te relacje z Bogiem, którą ma On sam. Tak jak On mówi o Bogu czy do Boga, to używa słowa ojcze. To, to jest właśnie krwiobieg, to jest... mówimy o życiu. Ojciec jest tym, który jest źródłem życia. I... Yy, Myślę, że na, nasz kłopot, nasz, no nie, nie mówię, że specy, jakoś specyficznie nasz polski, czy nie polski, czy europejski, czy tych starych kościołów, które no, e, zdążyły się już przyzwyczaić do wszystkiego, co robią, bo, bo na przykład trwają tysiąc lat, czy, czy półtora tysiąca, to jest taki, że my mamy bardzo wiele rzeczy w, w, w tym kościele. Jest ogromna pokusa, żeby chrześcijaństwo urzeczowić tak? i zredukować je do rzeczy. Mm -hmm. to... Ale o czym się mówimy... teraz myśli? No myślę o tym na przykład, że nie wiem. Bycie chrześcijaninem to jest na przykład zachowanie przykazań. No to mamy rzecz, która się nazywa przykazania, mamy rzecz, która się nazywa dekalog, dwie tablice. Mamy prawo, którym jest prawo, prawo kościelne. Możemy nawet sakramenty przeżywać jako zbiór rzeczy. Tak, siedem świętych znaków albo siedem. Wielki Siedem rzeczywistości. Wszystko jedno jak nazwać to wszystko. Tak ktoś, to przychodzi na przykład w Kościele, to Biskup Dajczak o tym bardzo pięknie mówi. Przychodzi, młody człowiek chce być bierzmowany, dostaje na, na progu zestaw wymagań, warunków, które musi spełnić, nie na zasadzie zaliczania poszczególnych zeszyt, rzeczy, rzeczy ciągle wpisywać, rzeczy, rzeczy, tak. rzeczy, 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 rzeczy. On musi mieć doświadczenie spotkania z, z osobą Jezusa Chrystusa i spotkania, któremu wszystko zmienia w życiu. No i, Wtedy te wszystkie rzeczy też stają się sensowne. To papież Benedek o tym mówił, że chrześcijaństwo jest, jest niby światopoglądem, jest zaangażowaniem społecznym, jest taką czy inną doktryną, zestawem przykazań, systemem moralnym, ale, po pierwsze, ale nie jest tym wszystkim, jeśli nie jest spotkaniem z Jezusem Chrystusem relacją, tak. My jesteśmy czasem chyba, chociaż to pewnie bardzo taki ogólny i generalizujący osąd. Ale tacy nieco zachukani jednak, trochę może nieśmiali w tym, jak wyznajemy naszą wiarę. Z czego my jako katolicy w Polsce? Z czego możemy się cieszyć jako katolicy, właśnie? Myślę, możemy się cieszyć z, z ogromnej ilości rzeczy. Nie, nie, znaczy tak. Mamy Kościół, który ma potężne podstawy do, do działania nie, i nie mówię o tym, że nie wiem, że katecheci mają pensję, choć to też jest ważne. Mamy Kościół, który ma prawie 11 tysięcy parafii, czyli 11 tysięcy ołtarzy, na których jest sprawowanych dziennie 11 tysięcy Eucharystii, albo razy dwa albo trzy. A pewnie tych ołtarzy jest jeszcze więcej, tak. bo kaplice. Więc to, to jest to, co jest najważniejsze. To, to jest 11 tysięcy parafii, to jest 11 tysięcy wspólnot, które są konkretnym kościołem, lepszych, gorszych, ale to jest konkretny kościół, jest, jest coś, od czego można wyjść, czego warto się trzymać. Jest, to jest pewna tkanka I, i to nie jest tylko struktura. Dalej ciągle mamy kościół, który na szczęście rodzi powołania. Do kapłaństwa trochę mniej, do życia zakonnego, zwłaszcza żeńskiego obecnie, ale ale tak, to jest, to, to jest bardzo wyzna, wa, ważny wyznacznik wiary przeżywanej w rodzinach. Zwłaszcza powołania. E, mamy Kościół, w którym jak się pyta młodego człowieka, co jest dla niego najważniejszą wartością, to we wszystkich badaniach socjologicznych takich i innych wychodzi, że najważniejszą wartością jest rodzina. Niezależnie od tego, jak ona jest dzisiaj krucha, czy ile w Polsce mamy rozwodów, albo ilu mamy ludzi, którzy żyją ze sobą bez ślubu. To jednak na poziomie przynajmniej wypowiadanych pragnień to jest ciągle marzenie o rodzinie mocnej, no może nie zalicznej, ale jednak i, ale płodnej i, i trwałej. To, to jest ogromny potencjał. Mamy kościół, w którym jest obok tej, tej podstawowej tkanki parafialnej naprawdę też jednak wielkie środowisko ruchów, wspólnot, środowisk. Nie wiem, my rzadko o tym mówimy. Szkół Nowej Ewangelizacji w Polsce mamy 100. Bardzo dynamicznych. To są wielkie środowiska. Tak z jedną tylko z, z z liderem jednej z tych szkół rozmawiałem teraz tuż przed wyjazdem, to mówił mi o tym, że, że w ciągu wakacji y, y, posługiwali no, liczbie ludzi, którą można gdzieś tam określić na poziomie 8-9 tysięcy ludzi przeszło przez ich spotkania. No to jest... Potężna liczba. A to też nie chodzi Mamy wakacyjne rekolekcje teraz. Myślę, każdy biskup odwiedzał młodych ludzi przebywających na oazach, czy rodziny przebywające na oazach. W krakowskiej diecezji było ponad 2000 tysiące młodych ludzi na rekolekcjach wakacyjnych. To są bardzo często gimnazjaliści. To jest zupełnie inny obraz niż ten, który Mamy, jak rozmawiamy na przykład o, o gimnazjum, wyłącznie na poziomie katechezy szkolnej. To jednak, myślę, przecięt, przeciętnie rzecz biorąc, katecheci uznają gimnazjum jako najtrudniejsze miejsce katechezy. Natomiast na rekolekcjach wakacyjnych, to właśnie gimnazjaliści to jest niesłychany trzon, mocny. To są ludzie, którzy bardzo głęboko przeżywają rekolekcje. Ludzie, którzy podchodzą do bardzo dojrzale przeżywanej spowiedzi, wcale nie sformalizowanej, e, myślę, mamy kościół, który e, jakby też starym formom nadaje nowe treści. To jest ważne. Ja 22 lata chodzę na pielgrzymkę krakowską. I widzę, jak się w ciągu tych 22 lat pielgrzymka zmieniła. Nie zmieniła się co do liczb, to znaczy nie zmalały wcale, wbrew temu, co niektórzy myśleli, że to jest taka pobożność ludowa, no, która musi umrzeć z wybuchem wolności w Polsce. Nic się nie dzieje takiego. Jest cała masa młodych ludzi na Pielgrzymce. Ludzi, którzy nie traktują pielgrzymki jako nie wiem, jakiejś manifestacji quasi politycznej, jak jeszcze było w latach 80. i trudno się dziwić. Natomiast to jest forma rekolekcji w drodze. Ludzie, którzy nie wiem, 6, 8, 10 dni, a w niektórych 14. wypadkach w Polsce 14 i 30, wyrywają ze swojego urlopu, bo przecież kto im to da inaczej, i ten czas poświęcają na to, żeby się modlić, słuchać słowa, podjąć jakąś poważną refleksję nad sobą, właśnie przeżyć nawrócenie. Jakąś formę ascezy Więc, też? No to jest tak, poznać nowych ludzi, ale w kontekście kościoła, wejść w jakąś wspólnotę. Te rzeczy pozytywnych jest po prostu masa mhm. w kościele polskim. A już do księdza biskupa dotarł ten dowcip, niektórzy mówią to zupełnie serio, że największym problemem polskiego kościoła jest w tej chwili papież Franciszek. Nie, papież Franciszek jest, jest jednym z największych dobrodziejstw Kościoła wszędzie i polskiego także. Znaczy, nie, nie dam się ustawić w takiej optyce, że jest y, papież Franciszek, który jest y, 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 zgorszeniem dla Kościoła w Polsce, bo y, y, y. to jest pewna klisza, która może też y, niestety w Kościele budzić reakcje mało ewangeliczne, w samym Kościele. Bo My możemy zacząć mówić, że a, tam papież w końcu nic nowego nie mówi, bo my a, y, zawsześmy tak mówili i zawsześmy tak postępowali, jak on teraz mówi, albo możemy jakby też pokazywać takie, takie y, racjonalizujące, takie trochę jednak obezwładniające też granice tego, jak interpretacyjne tego, co, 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 co papież podpowiada. No także z racji na to, że nieraz ten odbiór tego, co on mówi, jest dość jednostronny. Czyli, czyli to nie, nierzadko niestety tak się dzieje, że media wyrwą coś jednego drugiego z kontekstu i traktują. to jeszcze jak, po swojemu? A to już każdy ma prawo do interpretacji, ale jeśli to ktoś, ktoś używa papieża jako taran przeciwko Kościołowi, to coś jest nienormalnego. Mm -hmm. tak? no, na czym polega wy, wybór papieża? Że, czemu duch wskazuje tego, a nie innego człowieka? Tak? Znaczy, to, to, to jest jakiś wybór też. Boże, że nam jest potrzebny właśnie ten człowiek jako, ten, jako, jako przewodnik, yy, dany całemu kościołowi. I to nie jest mechaniczne, tylko jego sposób przeżywania wiary, to co on z niej wydobywa jako kluczowe, jest nam zadane w tym momencie. Nie po to, żeby mówić, no, że zawsześmy to robili, okay, do, do niczego nas to nie wzywa. No właśnie, wzywa nas do tego, żeby razem z nim iść tym, tym, tą drogą, którą pokazuje. No. Ja, ale ja nie widzę żadnego takiego. Napięcie między papieżem Franciszkiem, a kim, no to znaczy... No... Każdym z nas po kolei, no to znaczy... Mm -hmm. ja on mówi o ubóstwie, ja wiem, że ja mam w sobie też porządliwość pieniądza i... E, czy to jest moja specjalna specyfika jako biskupa polskiego? Nie, nie sądzę, do się bierze z tego, że jestem człowiekiem i grzesznikiem. Ksiądz biskup patrzy z nadzieją na przyszłość polskiego kościoła? Absolutnie. Czemu to wszystko zmierza? Jak się z myśli? Ku paruzji. Paruzja to nie jest przekleństwo, które nad nami ciąży, jak niektórzy myślą, koniec świata, tylko to jest to, że dobro się dopełnia. I, i, i to jest niesamowicie ważne, że się dopełnia. Że, jest tego co, że, że dobra jest coraz więcej, że Kościół rośnie, że, że Kościół dojrzewa ku ku objawieniu się tego ostatecznie, to się dokonało w, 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 w śmierci, w zmartwychwstaniu Chrystusa. Znaczy, zło jest pokonane, ostatni głos w, w dziejach człowieka należy do Boga, należy do dobra, należy do miłości, nie do nienawiści. No i to, to jest nadzieja chrześcijańska i to ku temu idzie. I to jest bardzo dobra nowina, księże biskupie. No przeczyście. Dziękuję bardzo za tę rozmowę. Proszę zwałę. uprzejmie.